Dzień dobry, dzień dobry o poranku. E, odzywam się już z samochodu, dlatego że jestem ze słodziaczkami, bo ja z Juliankiem przywiozłam Stasia y, na zbiórkę, y, dlatego że Staś dzisiaj wyjeżdża na kolonię, na swoje pierwsze kolonie, także mm, za chwilę mamy zbiórkę, jesteśmy już na miejscu, wyciągamy walizkę i wysiadamy, także e, lecimy. Moi drodzy, wyprawiliśmy Stasia, właśnie odjechał i powiem Wam, że byłam twarda jak skała, no, zebrałam się w sobie, żeby nie płakać i naprawdę jakoś nie miałam takiej, wiecie, żeby nie chciało mi się nawet płakać. On się cieszył, więc ja też się cieszyłam, ale zaskoczyła mnie jedna rzecz, słuchajcie. Juluś bardzo się rozpłakał, że Stasio jedzie i teraz mu tłumaczę, że Staś do nas wróci, że ten jest bardzo zasmucony, także czeka nas dzisiaj taki dzień chyba smutny, no ale zabieram go na jakiś spacer potem, teraz na jakiegoś loda cukiera, bo muszę mu to wynagrodzić, że został sam, no i wiecie, no tego się nie spodziewałam, że teraz to i mnie się już chce płakać, bo on tak biedny się wzruszył i, i, i rozczulił, że brat jedzie, że naprawdę, mówię wam, ciężko. Okej, kochani, jesteśmy już w domu yy, i powiem wam tak, yy, zaskoczenie totalne. Staś pełen luz, zero stresu, zadowolony, uśmiechnięty. Myślałam, że będzie trochę przeżywał, ale naprawdę świetnie. A to są jego pierwsze kolonie. Był wcześniej na zielonym przedszkolu, ale to było już kilka lat temu. No i w przedszkolu to nieco inaczej, tutaj już bardziej tak samodzielnie. A tak w ogóle to pojechał na dwa tygodnie na Kaszuby. Mają mieć wycieczkę też nad morze, także fajnie. Bardzo bogaty w ogóle plan tych kolonii, dużo atrakcji. Natomiast no mówię, Staś, gdzie to o niego się bardziej martwiłam, wszystko ok, spokojnie, zadowolony, pojechał bez żadnego tam, wiecie, rozczulania. Natomiast Juluś mnie bardzo zaskoczył. I mówię wam, on nie płakał tak, że płakał tak histerycznie, tylko on po prostu jak dorosły człowiek, za serce go ujęło, wzruszył się, łezki ocierał, zasmucił się. No powiem wam, <laughs> że mnie też to tak ruszyło, że normalnie szok. O, ale jakoś e, zażegnaliśmy kryzys. Oj! Zażegnaliśmy kryzys, przyjechaliśmy do domku, poszliśmy jeszcze tylko do sklepu e, kupić śmietanę do zupki, e, kupiliśmy cukiereczki na pocieszenie, bo jakoś trzeba było tą pustkę, wiecie, wypełnić. I teraz przyjechaliśmy do domu, ja sobie zrobię śniadanie, bo dzieci to jadły już śniadanie wcześniej, natomiast ja nie jadłam nic.
Więc ja sobie robię kawkę, śniadanie i powoli będę, nastawiłam już pranie i teraz będę jeszcze nastawiać zupę, żeby nam się ugotowała, bo, bo potrzebujemy coś na obiad. Była kawa, było śniadanko, więc teraz, słuchajcie, gotuje się już wywar na zupę pomidorową. Jeszcze nie dodałam pomidorków, ale na razie się gotuje tutaj taki wywar, dużo włoszczyzny, bo ja bardzo lubię, jak jest ta sezonowa, świeża latem włoszczyzna, która daje ogromny aromat. Uwielbiam też taki rosół, także e, jeszcze niech się to pogotuje, później e, dodam pomidory, śmietanę i będzie pyszna zupka. Zupa gotowa, e, pomidorowa, dzisiaj z makaronem z nitkami, dlatego że mm, taka mnie naszła ochota. Zawsze Staś bardzo lubi z kokardkami i zazwyczaj mamy pomidorową z kokardkami, ale dzisiaj właśnie dla odmiany są nitki. Dzień dobry, witam się już z Wami w kolejnym dniu, dlatego że wczoraj nie nagrywałam, ponieważ e, wieczorem mm, no, byłam sama z Julciem, wszystko tam przy nim ogarniałam, on biedaczek nie mógł zasnąć, e, bo e, jakby dopytywał cały czas o Stasia i zasnął mi dopiero, gdy Staś do nas zadzwonił, usłyszał go w telefonie, to się troszeczkę, wiecie, uspokoił i zasnął od razu. Natomiast e, ja wczoraj do późna miałam trochę rzeczy do zrobienia na komputerze i zeszło mi, słuchajcie, do drugiej w nocy. Także dzisiaj jestem beton, nieprzytomna, głowa mi pęka, więc właśnie robię sobie śniadanie, bo Juluś już zjadł. I, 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 i robię sobie śniadanie i dzisiaj będzie potrzebne na pewno dużo kawy. <laughs> Julianek jedzie na swoim samochodziku. Halo? <laughs> Kto tu jest? Powiedz cześć. E, nie. No, także y, dzisiaj dużo kawy. E, plan jest taki, że musimy iść do manufaktury, bo mamy tam do odebrania coś. Musimy iść do Netto, bo skończyły nam się banany właśnie. E, więc takie dzisiaj, wiecie... Mm,
Mamy, mama.
mamy banany? Nie. Przed chwilką zjadłeś ostatniego. Do koktajlu.
Mamy.
Musimy iść kupić, także dzisiaj tak będzie, wiecie, w domu troszkę ogarnianie, obiad i, i zakupki.
A.
Okej, kawka gotowa, więc ja teraz piję, e, posilam się i e, jak wypiję, to będziemy <laughs> myśleć, co dalej. E, chciałabym iść od razu do tej manufaktury, ale właśnie nie wiem, może pójdziemy na otwarcie na dziesiątą, dlatego że później ma przyjechać kurier, nie do końca wiem o której, więc e, może rzeczywiście zaraz e, wypiję tą kawę i się zbierzemy i pójdziemy. Ojejku, słuchajcie, mam całe włosy mokre. E, wyszłam z Juliankiem do sklepu, bo tak jak wam mówiłam, mieliśmy iść do manufaktury, do Netto, ale u nas od rana cały czas się tak bardzo chmurzy, przejaśnia na zmianę, więc stwierdziłam, że najpierw z nim pójdę tylko do Netto, bo mamy blisko, później e, wrócimy do domu, on zje zupkę, prześpi się i jak będzie ok, to pójdziemy sobie do tej manufaktury. No i słuchajcie, wyszliśmy do tego Netto, miałam kupić tam kilka rzeczy takich spożywczych, e, które nam się pokończyły. No i co? Zdążyliśmy wyjść z domu, dosłownie doszliśmy kawałeczek, byliśmy w połowie drogi do sklepu i tak lunęło, ale to tak, że normalnie szok. Uciekliśmy, bo jest tam przychodnia, uciekliśmy do przychodni pod dachem, stanęliśmy przy wejściu, żeby nie zmoknąć, ale tak lało, że w ogóle nie przestawało, bo myślałam, że przeleci moment i pójdziemy dalej. Już zapinam, już. Poczekajcie sekundkę. O, zdjęłam tą mokrą bluzę od razu. No i tak, nie przestało padać. Cały czas pada, ale tak troszkę się uspokoiło, że tak delikatniej pada. No, ale już ulicami po prostu płynie rzeka, a Julianek był w sandałkach, bez wózka, więc stwierdziłam, że... A on jest bardzo przewrażliwiony, jak ma coś mokrego, więc ym, stwierdziłam, że jak tylko troszkę mniej będzie padało, to go biorę na ręce, żeby mu się te buty całe nie zalały i e, idziemy do domu, bo mówię, jak tak będzie padało i tak już rzeka płynie ulicą, więc nawet jak dojdziemy do tego sklepu i będę miała torbę zakupów, on nie będzie chciał iść po tym mokrym, e, bo naprawdę po kostki woda. Ja byłam w adidasach, więc całe też zamoczyłam. Już, chwilkę. To yy, mówię, nie dojdziemy i tak z tymi zakupami, więc yy, mówię, no trudno. Yy, zawinęliśmy się do domu, przyniosłam go na rękach. Yy, ja oczywiście zmokłam bardzo, ja mu kaptur od bluzy założyłam, ale całe bluzy mamy mokre, także się suszą. No i co? I nic nie kupiliśmy. Także teraz siedzimy w domu, zjemy zupkę, Juluś pójdzie na drzemkę, a po południu już jak Przemek wróci z pracy, to ja sama pójdę do Netto i do manufaktury, albo podjadę już samochodem może do manufaktury i od razu tam sobie zrobię zakupy w Auchan, żeby nie dźwigać, to w auto wrzucę. No zobaczymy, ale już chyba sama pójdę, bo no dzisiejsza pogoda jest nieprzewidywalna, jest bardzo zachmurzone i, i będzie tak co chwilę padało.
Nie no, słuchajcie, znowu leje. Także ja dzisiaj będę musiała samochodem pojechać. Chyba do tej manufaktury. Miał być spacer, ale no nie da rady. A muszę iść na zakupy. Muszę jeszcze spożywcze zakupy zrobić. Okej, słuchajcie, przyjechałam do manufaktury i musiałam przyjechać samochodem, bo pogoda jest tak kapryśna, że u nas co chwilę świeci słońce i co chwilę deszcz leje, ale to po prostu tak leje, że szok. No i przyjechałam, trochę miałam obawy o tej godzinie, bo o tej godzinie to wiecie, samochodem to jest tutaj ciężko zaparkować, ale udało mi się, zaparkowałam, dlatego odzywam się do Was z samochodu. Idę najpierw do Auchan, muszę zrobić zakupy spożywcze jakieś, a później ym, e, przyniosę je sobie do samochodu i pójdę jeszcze, bo mam do odebrania w sklepie Mango y, paczkę z ubraniami y, dla dzieci. I jeszcze muszę wejść do Empiku y, i chyba sobie jakąś kawę kupię, bo mi się strasznie spać chce, a, a co? A po prostu mam dzisiaj dużo pracy na komputerze znowu i będę znów siedziała pewnie do drugiej w nocy, więc mimo późnej pory już, to i tak kawa się przyda. Także lecę. Zobaczymy, co mi z tych zakupów wyjdzie. No dobrze, po zakupach jest teraz herbatka z cytryną na wieczór, komputer, chipsik na przegryzienie, <laughs> żeby się przyjemniej pracowało. No i niestety, ale trzeba usiąść i zrobić parę rzeczy. Zejdzie mi pewnie do nocy, no ale nic. Także ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam, że byliście te dwa dni ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!